Według mnie na polskim YouTubie brakuje takiego materiału a propos rynku krypto, w trakcie którego ktoś wytłumaczyłby wam wszystkim, drodzy widzowie, jak działają konkretne poszczególne darmowe narzędzia na rynku krypto, jak dzięki nim uzyskać przewagę, jak to działa, jak dzięki nim tradować po prostu sprawniej, lepiej, zgrabniej i jak to wszystko obsługiwać. Więc w dzisiejszym filmie, uwaga, szesnaście aż darmowych narzędzi i pokrótce opis każdego z nich, informacja, gdzie je znaleźć i tak jak mówię, wszystkie są bezpłatne, przynajmniej w podstawowej wersji, więc wy możecie z nich korzystać, od razu po filmie sprawdzić, te, które wam się spodobają, wdrożyć i serio, jeżeli poświęcicie paręnaście, parędziesiąt minut dziennie albo i dłużej na to, żeby rzeczywiście na ich podstawie analizować różnego rodzaju altcoiny i po prostu to, jak stan rynku aktualnie się ma i jak to wszystko wygląda, czy dobrze, czy nie, to możecie sporo sobie w głowie poukładać i tym samym podejmować lepsze decyzje. Więc bez przeciągania po prostu zaczynajmy. Na zachętę kciuk w górę i subskrypcja, będzie mi bardzo miło. Staram się, jak widzicie, cały czas wymyślać nowe materiały i publikować dla nas, dla Was formaty filmów, które wcześniej po prostu jeszcze publikowane na polskim YouTubie nie były, a na zagranicznym często myślę, że też nie. Dlatego jeżeli chodzi o taki fundament pracy większości fachowców na rynku krypto, to jest to obsługa odpowiednich narzędzi, tak? Tak jak kucharz potrzebuje pieca, patelni czy garnków, to żeby te potrawy sobie stworzyć, tak, nie wiem, budowlaniec potrzebuje wiertarki, śrubokręta czy jakieś tam miarki, żeby remontu dokonać, to tutaj inwestowanie i trading na rynku krypto to też jest praca, nie należy ona do najprostszych, bo za rogiem czyha mnóstwo, mnóstwo naprawdę nieuczciwych twórców projektów, którzy chcą wydrenować pieniądze z naszych portfeli i szczególnie teraz, gdy hossa się rozkręca, to twórcy nowych projektów wykorzystują to, że inwestorzy są bardziej skłonni do ryzyka i widzą tak, że to jest okres, w którym wystarczy wpasować w dany trend i nie tworzyć przy tym działającego produktu, tylko zwykłą wydmuszkę, która jest rozpromowana wśród społeczności i często tak to po prostu przykro funkcjonuje, że finalnie jesteście oszukiwani. Dlatego właśnie musimy poruszać się po tym, nazwijmy to sobie polu minowym, bardzo ostrożnie, żeby nie utopić głupio naszych środków. I by przetrwać, tak jak fachowcy z innych dziedzin, my też potrzebujemy stosownych narzędzi, aby podejmować jak najlepsze decyzje, ale inwestycyjne. Ja myślę, że ten film będzie bardzo wartościowy nie tylko dla początkujących osób, które, wiecie, dopiero do rynku dołączyły, ale też dla bardziej doświadczonych, czy w ogóle traderów poszukujących sposobów na doskonalenie swojego warsztatu i umiejętności skutecznego wyszukiwania perspektywicznych altcoinów i analizy najważniejszych danych na rynku krypto. Więc ten materiał sprawi, że nie tylko będziecie w stanie lepiej poruszać się po rynku, ale również umożliwi wam to również lepsze zrozumienie tego, jak te projekty funkcjonują, dzięki czemu zwiększycie swoje szanse na znalezienie projektów z potencjałem, które rzeczywiście mogą dać sporo zarobić w tej hossie. A żeby te projekty w ogóle kupić, Zapraszam Was na giełdę, z której sam korzystam, jest to giełda Bybit. Link jest w opisie pod tym filmem. Z tego linku partnerskiego, oczywiście jest to współpraca, kwalifikujecie się na najwyższe, najlepsze w Polsce możliwe bonusy do odebrania, czyli cashback, czyli turnieje tradingowe co miesiąc z pulą nagród kilku tysięcy dolarów na arenie, na koszarach. Macie też zniżki na prowizje okresowe, cashback do trzydziestu tysięcy dolarów U S D T za depozyt i trading, kurs Akademii Kryptowalut oraz V I P a na Discordzie. Wszystko jest w opisie pod tym filmem, po kliknięciu w link oraz na moim Telegramie macie co miesiąc giveaway na dwa tysiące dolarów i e, książki dla wszystkich chętnych. Serio, każda osoba, która jest u mnie na giełdzie Bybit, może odebrać moją książkę fizyczną z podpisem. Wystarczy na Telegramie raz w miesiącu, jak jest taka akcja, napisać do osoby, którą wskażę, wysłać dane do wysyłki, tyle, nic za to nie chcę, edukujcie się. Więc osiem benefitów w jednym i najniższe prowizje na rynku myślę, że kuszą, dlatego warto sprawdzić, są tam wszystkie projekty, które rozgrywam na spocie lub na dźwigni. Link też jest na ekranie w formie kodu Q R. Więc tak jak powiedziałem na początku, w dzisiejszym filmie Wam przedstawiam nie trzy, nie pięć, a szesnaście niezbędnych narzędzi, które pozwolą Wam być o krok przed konkurencją. I narzędzi nie byle jakich, bo po pierwsze będą to najlepsze dostępne narzędzia pozwalające wyrobić Wam przewagę nad innymi z tych bezpłatnych, a po drugie właśnie będą dostępne dla wszystkich, nie musicie płacić ani złotówki, nie mam tutaj żadnych afilacji, żadnych linków, po prostu korzystajcie z tego, z czego ja korzystam, a może Wam to serio pomóc, więc zapinajcie pasy, zaczynamy. Ale dobra, na start, po co w ogóle powinniśmy korzystać z narzędzi, tak? Rozjaśnijmy to sobie, bo rozpoczynając swoją przygodę z inwestowaniem w krypto, warto według mnie zdać sobie sprawę z tego, jak istotne jest posługiwanie się narzędziami do analizy fundamentalnej, jak i technicznej, a korzystanie z nich w takiej dobrej formie e, pozwala na lepsze zrozumienie rynku, co jest kluczowe po prostu dla podejmowania świadomych decyzji inwestycyjnych. A w świecie krypto, gdzie zmienność jest na porządku dziennym, to ta umiejętność analizowania danych może znacząco zwiększyć nasze szanse na sukces. I analiza fundamentalna pomaga nam tutaj ocenić realną wartość kryptowaluty na podstawie technologii czy zespołu stojącego za projektem oraz adopcji na rynku, a dzięki temu możemy zidentyfikować projekty po pierwsze o solidnych podstawach, a po drugie o długoterminowym potencjale na wzrosty. Z kolei analiza techniczna, która się opiera tutaj bardziej na analizie wykresów i historycznych danych cenowych, patternów, pozwala na przewidywanie przyszłych ruchów cenowych, tak? I dzięki temu możemy lepiej zrozumieć krótkoterminowe trendy i odpowiednio reagować na zmiany na rynku. Więc ta znajomość i umiejętność korzystania z darmowych narzędzi analitycznych daje Wam przewagę i eliminuje przy tym konieczność wydawania dużych sum na drogie subskrypcje czy jakieś oprogramowanie, które może być zbędne. A dodatkowo regularne korzystanie z tych narzędzi pozwala na zdobycie cennego doświadczenia i rozwijanie własnych strategii inwestycyjnych, co jest nieocenione w długoterminowej karierze kryptoinwestora. I w efekcie tego wszystkiego umiejętność analizy fundamentalnej czy technicznej staje się serio, serio nie tylko przydatnym, ale wręcz niezbędnym elementem w arsenale każdego świadomego inwestora na rynku krypto. Więc zaczniemy sobie teraz od wymienienia opisu tych najbardziej podstawowych narzędzi, bez których nie da się praktycznie funkcjonować na rynku, aż po te, które dostarczają dogłębnej i czasem skomplikowanej wiedzy o projektach. Więc zaczynamy od podstaw. Mam tutaj dla Was generalnie dwa narzędzia, bez których ciężko sobie wyobrazić jakąkolwiek analizę fundamentalną.
Są to chyba najbardziej popularne strony internetowe używane przez miliony inwestorów krypto na świecie. Mowa tu o CoinGecko i CoinMarketCap. To są jedne z najbardziej podstawowych, ale jednocześnie użytecznych narzędzi i są to platformy, które dostarczają szczegółowych informacji na temat różnych coinów i pomagają nam w przeprowadzeniu tej najbardziej podstawowej analizy. CoinGecko to jest strona internetowa i aplikacja, która oferuje kompleksowe dane w jednym miejscu. Możecie sobie też ściągnąć na telefon apkę. Więc co my tu mamy, tak? Na pierwszy rzut oka pojawia nam się spis kryptowalut uszeregowanych malejąco według kapitalizacji rynkowej, a największe z nich, czyli Bitcoin i Ethereum, są na samym szczycie. I idąc dalej w dół, możemy poznać coraz to mniejsze projekty. Co więcej, mamy tam oczywiście też wykresy cenowe krypto, dane odnośnie trading volume na giełdach, w poszczególnych projektach, a także podstawowe dane o tokenomii i wszystkie ważne linki, żeby sobie te projekty dalej tam po prostu sprawdzać. Więc możemy kliknąć w każdą z interesujących nas krypto, przejść do ich social mediów, możemy mieć wtedy wgląd w to, jak aktywny jest team, jak się komunikuje ze społecznością, a przeszukując inne zakładki, mamy po prostu wskazówki, gdzie daną kryptowalutę możemy zakupić, na jakiej jest giełdzie, na jakim deksie, a strona zbiera nam też najważniejsze newsy czy dane historyczne oraz jest tam e, informacja o tym, co myślą osoby, które inwestują w ten projekt, są wypowiedzi na takim forum, powiedzmy to sobie. Za to CoinMarketCap to jest taka bliźniacza platforma, która zawiera mniej więcej to samo co na CoinGecko i raczej postawiłbym między nimi znak równości. Ja korzystam z tej i z tej, zależy, tam po prostu layout jest trochę inny, ustawienia, można dopasować je bezpośrednio do swoich preferencji. Również CoinMarketCap ma aplikację, więc tutaj są też newsy o interesujących nas właśnie kryptowalutach i najważniejsze wydarzenia z nimi związane. Kolejną równie ważną rzeczą przed podjęciem jakiejkolwiek długoterminowej inwestycji jest oczywiście analiza cenowa i posiadanie odpowiednich narzędzi ukazujących price action na wykresach to jest absolutna podstawa poruszania się na rynku i tutaj mogę Wam polecić dwa darmowe narzędzia do tego. Jest to po pierwsze TradingView, dostępne w formie przeglądarkowej, ale również w formie aplikacji. I tutaj możecie dodać swoje ulubione pary do handlowania od rynków tradycyjnych przez surowce, a na kryptowalutach kończąc. I wszystkie wymienione narzędzia nie byłyby przydatne, gdybyśmy nie mogli nigdzie naszych kryptowalut kupić, tak? Dlatego też druga aplikacja, z której ja korzystam, gdzie macie też szereg wykresów, kalkulatory, miarki, to jest giełda, czyli Bybit. Nie wyobrażam sobie tutaj day tradingu krypto bez niej. Tutaj kupuję, sprzedaję swoje aktywa, rozgrywam lewary i całą resztę. Poradnik jest w prawym górnym rogu, tak? Jak ktoś chce zobaczyć, jak na Bybicie operować, jak wpłacić złotówki, jak wpłacić kryptowaluty, jak zdobyć te bonusy, wszystkie, o których mówiłem wcześniej, to w prawym górnym rogu on jest. I też jest drugi poradnik, teraz Wam się pokazuję o tym, jak grać na dźwigni na Bybicie, jak lewarować swoje pozycje i czym się kierować. Również w opisie pod tym filmem jest playlista tradingowa, gdzie wymieniłem krok po kroku te wszystkie tutaj zależności, moje porady, jak ja po prostu działam, sugestie i tym, czym się kieruję, więc generalnie sprawdźcie, jest tam osiemnaście filmów w chwili obecnej, zapiszę sobie w przeglądarce gdzieś w zapisanych kartach to wszystko i w ciągu paru wieczorów na pewno uda Wam się to wszystko zobaczyć. I ostatni wybór z tego segmentu padł na stronę internetową TheBlock z kilku powodów. Po pierwsze, warto tutaj śledzić bieżące newsy z rynku, a ten internetowy magazyn jest jednym z najbardziej rzetelnych źródeł informacji z branży. Utrzymuje też stały, wysoki poziom dziennikarski dzięki czemu mamy dostęp do regularnych wiadomości z zaufanego źródła. Po drugie, strona posiada interesujące zakładki, jak chociażby rubrykę Data, a tam zawarte są kluczowe informacje z rynku spot i futures, jak chociażby wolumeny giełdowe, metryki Open Interest czy informacje o likwidacjach. I też mamy wgląd w przepływy pieniężne do bitcoinowych E T F-ów, a niedługo będą też dostępne dla Ethereum. Więc ponadto wszystko masa innych informacji z rynku stablecoinów, metryki, wykresy dotyczące różnych blockchainów, kluczowe dane z DeFi czy rynku N F T, naprawdę mnóstwo, mnóstwo pożytecznych danych, które pozwolą nam nabrać obiektywnej perspektywy, tak, w jakim kierunku rynek podąża. No i też jak będą się kreować kolejne trendy, jak rozwijają się największe platformy do smart kontraktów w krypto. Ale to nie koniec, bo TheBlock posiada też rozwiniętą sekcję edukacyjną z regularnymi raportami rynkowymi oraz objaśnieniami, jak dane projekty funkcjonują, więc jest to taka kopalnia wiedzy za darmo w jednym miejscu, co prawda dla osób, które znają angielski, albo przynajmniej się jego uczą, ale tak jak to na tym rynku jest i bywa, po prostu wszystkie kluczowe informacje są po angielsku. Więc mamy na razie pięć podstawowych narzędzi wymienionych, bez których ciężko byłoby nam się sprawnie poruszać po rynku. I przejdźmy sobie teraz do nieco bardziej zaawansowanych aplikacji, ale wciąż na tyle łatwych, że po kilku dniach lub tygodniach nauki będziecie w stanie sprawnie się po nich poruszać. Ja myślę, że warto w ogóle zauważyć, że ten cykl w szczególności pokazuje nam, że warto jest sprawdzać, jak zaplanowana jest dystrybucja tokenów, tak, zwłaszcza dla nowych projektów, więc widzimy, że jest wiele kryptowalut, które mają początkową inflacyjną tokenomię niestety. Jest to tyle ważne, że nadmierna podaż może nam skutecznie hamować wzrost ceny, zwłaszcza w momentach, gdy popyt na rynku jest słabszy. I do sprawdzenia tokenomii, dystrybucji tokenów oraz ich inflacji i podaży, tak? Śmiało mogę polecić między innymi dwie darmowe strony, czyli Token Unlocks i CryptoRank. Te wszystkie linki, o których mówię, są na ekranie i też w opisie pod tym filmem, gdzieś tam niżej na opis, w opisie je wam podepnę, żeby się nie pogubiły. Więc oni nam tutaj podają jak na tacy istotne informacje o nadchodzących wydarzeniach, wypuszczenia tokenów do obiegu, dzięki czemu zawczasu możemy się przygotować na ewentualne spadki ceny, rozegrać longa lub shorta, w zależności co tam rozkminimy, jak to może wpłynąć na rynek. A wiadomo, że w czasie dużych unlocków te spadki często występują, chociaż jak jest hossa, to czasami są one zjadane przez rynek i jest na odwrót, ale obecnie w takim okresie jak teraz, gdy było załamanie mi na Arbitrum, to podcięło skrzydła, po prostu rynek zaczął spadać, nie udało się zjeść tego dipa spowodowanego zrzutami, no i się skończyło jak skończyło. Więc studiując Token Unlocks możemy się dowiedzieć między innymi o planowanym vestingu, czyli takim harmonogramie uwalniania tokenów. I daje nam to po prostu wgląd w to, ile tokenów jest odblokowanych, ile jest na rynku, a ile jest jeszcze niedostępnych dla inwestorów i dopiero będą wpuszczone na rynek. A klikając w dowolny interesujący nas token, sprawdzimy, do kogo te nowe tokeny trafiają i czy jest to alokacja dla inwestorów prywatnych, funduszy inwestycyjnych, dla teamu, czy trafiają one do puli publicznej. A CryptoRank za to dodaje nam też możliwość sprawdzenia, jakie fundusze Venture Capital zainwestowały w dany projekt oraz jaki jest ich udział w takim przedsięwzięciu. Więc to można traktować dwojako, bo aktywność takich podmiotów świadczy o tym, że są generalnie zainteresowane potencjałem danego projektu, ale z drugiej strony daje nam to informację, że powinniśmy być ostrożni, bo gdy ventures posiadają duże alokacje tokenów, które otrzymywali w rundach prywatnych po bardzo niskich cenach, to może nam to dawać sygnał, że będą chcieli swoją część sprzedać, no bo chcą zarobić, po to tutaj są, gdy wzrosty się pojawią. Więc wiecie, mamy szeroki wgląd w rynek dzięki CoinGecko, wiemy, jak przeglądać kryptowaluty od najmniejszej do największej, lub na odwrót. I wiemy też, jak śledzić akcję cenową oraz jak kupić i sprzedać nasze aktywa poprzez między innymi Bybit. I też zaprezentowałem Wam również stronę, która daje przejrzysty wgląd w tokenomię projektów dzięki tym unlockom. I kolejny teraz ciekawy case, kolejna ciekawa platforma, w szczególności przydatna dla miłośników zdecentralizowanych finansów, czyli DeFiLlama. I to jest darmowa platforma, która dostarcza dokładne i aktualne dane na temat protokołów DeFi. I ta stronka umożliwia użytkownikom śledzenie wartości zablokowanych tokenów, czyli tak zwanego Total Value Locked. I co istotne, jest to możliwe do sprawdzenia w różnych projektach DeFi i pozwala to między innymi ocenić, jak duże zaufanie pokładają w niej inwestorzy, a te Total Value Locked jest też kluczowym wskaźnikiem pokazującym nam, ile środków jest zaangażowanych w danym projekcie, co może być pomocne w ocenie jego popularności i po prostu stabilności. Ale to nie tylko to, tak, bo oni też oferują funkcję porównywania różnych protokołów pod względem innych parametrów, dostarczają informacji o przychodach, napływach pieniężnych, wolumenach handlowych, czy nawet podają informacje o ilości deweloperów pracujących nad danym projektem oraz ilości tweetów, jakie pojawiają się na temat konkretnej platformy DeFi. I jeszcze co, to DeFiLlama posiada przyjazny interfejs użytkownika, tak? Serio jest łatwo tam się poruszać, łatwa jest w obsłudze, nawet dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z rynkiem DeFi, więc posługując się nią, możemy po prostu lepiej zrozumieć dynamikę rynku, a dzięki temu będziemy mogli podjąć bardziej świadomą decyzję o zakupie bądź sprzedaży kryptowaluty z tego sektora właśnie zdecentralizowanych finansów. Kolejne narzędzie w naszym szerokim wachlarzu inwestorsko-analitycznym to Messari. Jest to wszechstronna platforma badawcza czy analityczna, ona też dostarcza kompleksowych informacji na temat rynku krypto i co prawda wiele treści na tej stronie jest płatnych, natomiast wciąż w wersji darmowej daje ciekawe możliwości. Ja też na przykład u mnie na Telegramie, no bo słuchajcie, jeżeli wam się tego nie chce wszystkiego czytać, uczyć, to ja to robię za was, tak? Więc na mojej grupie telegramowej K D P Wiadomości, link w opisie i teraz na ekranie, ja wrzucam zagrania, analizy, to co się dzieje na rynku, newsy, co warto kupić, co sprzedać według mnie i co ja robię. Więc jak ktoś nie ma siły, nie ma czasu to robić, no to was wyręczam, ale po prostu wiem, że wielu z was chce być samodzielnych i jeszcze sobie rozszerzyć analizę coinów, które was interesują. Więc po prostu ja na Telegramie, możecie sobie wyszukać wstecz, publikowałem raport na bazie Messari na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. To było chyba sto parędziesiąt stron po polsku, który, który opublikowaliśmy z wytycznymi o tym, co może się wydarzyć w tym roku, więc warto sobie sprawdzić. Część się już zaczęła pokrywać. Więc tam możemy też korzystać z szerokiej gamy raportów, analiz oraz narzędzi do śledzenia różnych kryptowalut i projektów, a ta platforma jest szczególnie ceniona ze względu na swoje dokładne i profesjonalne analizy, które serio pomagają inwestorom zrozumieć złożone aspekty na rynku w takiej bardziej łopatologicznej formie. I tutaj też na uwagę właśnie zasługują takie darmowe, regularne raporty kwartalne całej masy blockchainów, w których profesjonaliści dokonują gruntownej analizy, podsumowują postępy poczynione w danym czasie, informują też o najważniejszych wydarzeniach na danych sieciach oraz oceniają ich dalszy potencjał. Więc jeżeli chcecie wiedzieć, jak rozwija się projekt, w który zainwestowaliście, to Messari jest świetnym miejscem do tego, by takie informacje po prostu uzyskać. No dobra, i teraz na końcu z szeregu tych narzędzi dla średnio zaawansowanych jest jeszcze CoinGlass. E, tutaj mamy naprawdę masę nieocenionych informacji na temat rynku kontraktów terminowych, co jest szczególnie przydatne dla day traderów, więc jeżeli tradujecie krótkoterminowo, rozgrywacie dźwignię, sprawdźcie sobie tę stronę.
Monitorujemy tutaj kluczowe wskaźniki, takie jak otwarte pozycje, czyli open interest, wolumeny obrotu na giełdach czy funding rates oraz, co najbardziej istotne, strona oferuje nam mapę likwidacji, dzięki temu możemy też lepiej poznać, w którą stronę będzie zmierzać cena, by sięgnąć po jak najwięcej płynności na rynku i pokasować longujących lub shortujących. Co więcej, mamy też możliwość śledzenia sentymentu rynkowego poprzez analizę danych dotyczących długich i krótkich pozycji, a dzięki temu użytkownicy mogą szybko ocenić, czy rynek jest zdominowany przez niedźwiedzie nastawienie, czy bycze, czy więcej ludzi longuje, czy shortuje, mówiąc wprost. Więc ta platforma jest na pewno przyjemna pod kątem graficznym, prezentuje dane w postaci interaktywnych wykresów, które ułatwiają interpretację złożonych informacji i identyfikację trendów w rzeczy samej. Więc jeżeli jesteś day traderem, to CoinGlass będzie dla Ciebie szczególnie przydatne i na pewno doceni to każdy, kto poważnie podchodzi do handlu krypto. No dobra, więc mamy kolejne pięć platform, dzięki którym poznamy szeroki rynek krypto od największego do najmniejszego projektu pod względem kapitalizacji rynkowej. Tak? Mamy też przyrządy służące do analizy cenowej i te, które umożliwiają handel naszymi kryptowalutami. Ale zrobiliśmy też krok dalej. Tutaj ku naszej analizie fundamentalnej dotychczas w tym filmie dysponujemy narzędziami, które pozwalają nam dogłębnie ocenić tokenomię projektów i sprawdzić, jakie grube ryby inwestują w krypto oraz po prostu, o, ptaszek przyleciał, bardzo fajnie to wygląda, aż wam pokażę. A, odleciał, to wam nie pokażę, no trudno. Czyli żeby przewidzieć, tak, też jakie tutaj są poziomy likwidacji, jakie są newsy z branży, mamy do tego wszystkiego wgląd, wiecie, gdzie sprawdzić open interest, by przewidzieć po prostu, w którą stronę zmierza rynek. Ale musicie też mieć na uwadze, że opanowanie i swobodne posługiwanie się dotychczas wymienionymi narzędziami naturalnie zajmie wam nieco czasu. Mimo tego, że z pozoru wydają się to skomplikowane rzeczy, to po dłuższej lub krótkiej chwili będzie to dla was coraz bardziej przejrzyste. I tutaj jak w nauce każdego rzemiosła, dajcie sobie spokojnie czas, tak? Nawet parę tygodni czy miesięcy, żeby to przyswoić. Nie bądźcie zdruzgotani, że nie umiecie tego korzystać, czy nie wiecie, co tam jest napisane, czy pokazane. No nie od razu Rzym zbudowano, step by step dobrze będzie. Więc no nie rzucajcie się na głęboką wodę, testujcie jedna platforma po drugiej, zerknijcie sobie, które wam najbardziej odpowiadają i szkolcie rzemiosło na kilku, może sobie potem kupicie premium, jak wam się spodoba, te dane tam z reguły, wiecie, parę dziesiąt dolarów miesięcznie i sporo można wywnioskować. Więc też myślę, że lepiej zacząć od tych bardziej podstawowych, a potem przejść do tych bardziej zaawansowanych, no bo tak to wygląda, żeby przewagę na tym rynku trudnym, co by nie było, osiągnąć. No ale teraz właśnie czas, żeby do tych zaawansowanych platform przejść. One już wymagają pewnego obycia na rynku i co najmniej podstawowej znajomości pojęć, bo listę zaawansowanych narzędzi rozpoczynam od CryptoQuant. Ta strona oferuje kompleksowy zestaw narzędzi do analizy rynku. Specjalizuje się w dostarczaniu danych on-chain, gromadzi i analizuje dane bezpośrednio z blockchainów, co umożliwia monitorowanie kluczowych wskaźników, jak chociażby zachowania krótko- i długoterminowych posiadaczy bitcoina i wiele, wiele innych. I na przykład wzrost liczby długoterminowych posiadaczy może wskazywać na rosnące zaufanie inwestorów do przyszłej perspektywy rynku, co często jest interpretowane jako sygnał pozytywny, a z kolei zwiększenie aktywności krótkoterminowych posiadaczy, którzy zazwyczaj są bardziej skłonni do szybkiej sprzedaży, może sugerować nadchodzącą zmienność i może nas to ustrzec przed zbliżającą się korektą.
Ponadto narzędzie śledzi przepływy środków między portfelami a giełdami i na przykład duże transfery bitcoinów do giełd mogą sugerować nadchodzącą sprzedaż, co jest cenną informacją dla inwestorów próbujących przewidzieć zmiany cen lub właśnie dbających o stan swojego portfela, którzy chcą się wycofać na chwilę i wrócić po takiej sprzedaży, co oczywiście jest ryzykowne, ale ludzie tak robią. Więc platforma oferuje również dane dotyczące rezerw giełdowych, co pozwala na ocenę takiej podaży dostępnej do handlu. Dzięki tym funkcjom możemy zyskać przewagę na rynku, lepiej rozumiejąc, jak zmiany w przepływach kapitału mogą wpłynąć na cenę kryptowalut. I też te CryptoQuant oferuje szeroką gamę wskaźników i narzędzi analitycznych, które są łatwe w użyciu nawet dla mniej doświadczonych użytkowników. I no też interfejs jest przyjazny, są interaktywne wykresy, jest możliwość ustawiania powiadomień o zmianach w kluczowych wskaźnikach i dzięki temu możemy na bieżąco monitorować rynek i szybko reagować na istotne zmiany. I te regularne analizy i raporty dostarczają też cennych spostrzeżeń na temat trendów. No i to czyni to najbardziej takim nieocenionym toolem, narzędziem dla każdego, kto chce lepiej zrozumieć i nawigować w świecie krypto. Kolejna platforma Dune Analytics i to jest platforma analityczna, no jak się pewnie domyślacie, budowana przez społeczność. Umożliwia użytkownikom tworzenie i przeglądanie niestandardowych raportów opartych na danych blockchain i dzięki temu każdy może korzystać z gotowych analiz lub inspirować się pracami innych, co sprzyja współpracy i wymianie wiedzy. I ta platforma jest szczególnie ceniona za swoją elastyczność, po prostu możliwość dostosowywania analiz do indywidualnych potrzeb użytkowników i posiada naprawdę masę różnego rodzaju danych i to zaprezentowanych w przyjazny dla oka graficzny sposób. I możemy tam śledzić aktywność użytkowników, po przepływy finansowe, co czyni to świetnym narzędziem dla każdego, kto chce trochę głębiej zrozumieć dynamikę rynku blockchain i samego DeFi. I na koniec podaję narzędzia dla osób, które chcą wyszukiwać projekty na bardzo wczesnym etapie rozwoju, z bardzo niską kapitalizacją rynkową, memecoiny, inne spekulacyjne kryptowaluty. Nazwijmy to sobie takim niezbędnikiem degena, bo wiele projektów o niskiej kapitalizacji, świeżo stworzonych, nie znajdzie się na takich stronach jak CoinGecko czy CoinMarketCap. Do tego będą Wam potrzebne wykresy z DEXTools lub DexScreener i one pokażą Wam wykresy cenowe kryptowalut od samego początku ich istnienia. No i nie tylko to, bo tam uzyskacie też info do ich stron internetowych, kont na social media oraz będziecie mogli skopiować adres kontraktu i wkleić go w narzędzia, o których Wam powiem za chwilę. Więc ten research młodych projektów z małym market capem to jest ciężkie zadanie, nie trudno rug pulla czy trafienie honeypota, ale w dużym skrócie no, chodzi po prostu o stratę waszych pieniędzy, tak? Więc nieuczciwi twórcy na każdym kroku tworzą krypto, które po krótkim czasie upadają, a deweloperzy uciekają z tą kasą inwestorów i koło się zatacza. Więc bardzo często jest to możliwe właśnie dzięki sprytnie skonstruowanym kodom w smart kontrakcie tokenów, które umożliwiają oszustom przysłowiowy skok na kasę, gdy cena tokenu zaczyna pompować. Ja wam teraz też wrzucę w formie mojego przerywnika shorta z polskim degenem a propos tego, czym jest rug pull, więc sobie obejrzyjcie teraz. Tłumaczę skomplikowane pojęcia z rynku kryptowalut, część druga. Dzisiaj jestem z Tomkiem, polskim degenem i spytam go, co to jest rug pull, jak to funkcjonuje, czemu cały czas dużo osób o tym nie wie.
Więc najprościej rzecz ujmując, rug pull jest to rodzaj scamu, który polega na tym, że po prostu deweloper, który stworzył token, zostawia sobie taką bramkę w smart kontrakcie, która polega na tym, że w dowolnym momencie może wyciągnąć całą płynność z tokena. Wtedy token spada całkowicie do zera, no bo Nie ma możliwości robienia handlu.
Okej, dzięki wielkie i zaobserwujcie profil, żeby nie przegapić kolejnego odcinka z wytłumaczeniem, co to jest jakaś inna rzecz na rynku krypto. No ale tego wszystkiego da się uniknąć. Ja wam serwuję te narzędzia właśnie w takiej formie, jak to wygląda. Między innymi QuickIntel oraz TokenSniffer, jak nazwa tego drugiego wskazuje, wywąchują nam takie manipulacyjne schematy dzięki przeskanowaniu kodu w celu znalezienia potencjalnych luk. I wystarczy, że wkleimy adres kontraktu, który możemy chociażby znaleźć na CoinGecko, CoinMarketCapie, DEXToolsie lub DexScreenerze, a w kilka sekund otrzymamy rzetelny audyt na temat tego, czy twórcy zostawili jakieś nieuczciwe furtki, dzięki którym możliwa jest kradzież naszych pieniędzy. I to nam też pokazuje, czy token jest honeypotem, czy płynność jest spalona, czy jest narzucony tax i wiele innych przydatnych info. No i ja wiem, że te pojęcia mogą być dla was obce, dlatego nie bez powodu jest to narzędzie skierowane do bardziej doświadczonych traderów, no i degenów, którzy specjalizują się w wyszukiwaniu coinów z niską kapitalizacją. A dla osób, które są zainteresowane tym degenieniem operujących na Solanie, dorzucam wam coś ekstra, bo równie dobra darmowa platforma do skanowania kontraktów na tym blockchainie nazywa się SolSniffer i też możecie sobie ją sprawdzić. Oraz osoby, które tradują na Solanie, niech sobie skorzystają z bota, który według mnie jest najlepszy. Jest to ReadySwap, do nich mam link referencyjny, podzielę się. Przeklikajcie, to jest bot na Telegramie, serio, będzie on gdzieś w opisie, jest kod Q R na ekranie teraz też. Klikacie sobie to, z Telegramem wam to się łączy, minuta konfiguracja, robicie sobie tam nowy wallet, możecie z Telegrama, nie wychodząc poza apki, kupować sobie tokeny na Solanie, czyli na przykład jakieś degeny, memcoiny i całą resztę nie musicie w ogóle odpalać MetaMaska czy czegokolwiek innego, wchodzić na jakieś deksy, wszystko z poziomu Telegrama, świetna sprawa, więc ReadySwap sprawdźcie sobie. Tak jak widzicie na ekranie to wygląda. I również jeżeli chodzi o Ethereum, to macie tutaj Padre, czyli aplikację, która też umożliwia kupowanie, sprzedawanie. Tutaj apki na Telegramie nie ma, ale jest fajny taki przejrzysty layout, na który można się zalogować, podłączyć po prostu portfel przez private key. No jest to bezpieczne, jest to sprawdzona platforma, ale na różnych randomowych tego nie róbcie, jeżeli nie macie czegoś z polecenia od kogoś, komu ufacie. No i na Padre też macie możliwość rozgrywania tokenów na Ethereum, macie też niższe fee z tego linku w opisie, więc sobie załóżcie ReadySwap i Padre, to i to wam się przyda. No i generalnie tyle. Więc jeżeli chodzi o takie kluczowe narzędzia, których opanowanie pozwoli wam na wyrobienie przewagi na rynku, no to to to. To powiedziałem, co chciałem, dodałem jeszcze ze dwa, więc wyszło chyba z osiemnaście narzędzi. Wiem, że jest ich cała masa i ta ilość może was przytłaczać, ale podejdźcie do sprawy na spokojnie, nie musicie od razu obsługiwać wszystkich naraz, być może część z nich już znacie i używacie, a w zależności od waszego stopnia zaawansowania dobierzecie sobie na początek kilka i z czasem wdrażajcie ich więcej. Więc ta nauka może wam zająć nawet kilka tygodni, ale serio, uwierzcie mi, że jest to przyjemny proces odkrywania tajników tego rynku i daje to podwójną satysfakcję, gdyż czasem wszystko staje się dla was jasne. I ja część z tych przydatnych platform też pominąłem, bo wyszłoby z tego materiału wideo na kolejne dwie godziny, ale wspomnę, że w opisie pod tym filmem macie playlistę jak tradować, playlistę dla początkujących, poradniki na start, więc tam wszystko jest też opisane, dużo tych no, gdzieś tam stron pokazywałem, więc sobie sprawdźcie no, po tym materiale. Też w prawym górnym rogu wam przypinam fajny materiał na start, właśnie jak zacząć tradować, jak ta psychologia działa. Więc ja też wspomnę jeszcze dla zainteresowanych, już kończąc, że powszechnie używany jest też oczywiście Twitter jako źródło informacji, ale mamy też inne magazyny internetowe jak Cointelegraph czy CoinDesk. Mamy też strony analityczne jak Santiment, Artemis, Glassnode, chociaż ten ostatni w większości ma treści płatne. Możemy też korzystać z czatu G P T, by zapytać się o interesujące zagadnienia z różnych dziedzin krypto, a do śledzenia najważniejszych informacji, wydarzeń makroekonomicznych, jakichś tam danych posłuży nam investing kropka com, czyli macie dwadzieścia parę narzędzi i stron ode mnie w tym dzisiejszym materiale, więc uważam, że one właśnie, te, które zaprezentowałem, powinny być regularnie używane przez Was, żeby się tutaj douczyć, doszlifować rzemiosło. No i tyle. Dajcie znać, o czym chcielibyście kolejny materiał, co Wam jeszcze pokazać, jakie macie pomysły. E, oczywiście chętnie taki zrealizuję. Jak widzicie, słucham się Was i robię to, co chcecie. E, dzielę się tą moją wiedzą bezpłatnie, więc będzie mi miło, jeżeli skorzystacie z linku afiliacyjnego do giełdy Bybit. Wy macie przy okazji najlepsze możliwe wynegocjowane bonusy przeze mnie, a ja mam od giełdy część prowizji, którą i tak w większości przeznaczam na różne turnieje, wyjazdy, eventy, serial, który teraz kręcimy i tak dalej, i tak dalej. Więc korzystajcie, łapcie Discord, Telegram w opisie. Trzymajcie się, cześć.